Witam was na kanale Macio. Dzisiaj sobie zagramy w prowadzenie naszego ziemniaka, jak widzicie, tak, jest nasz ziemniak. E, tutaj są jakieś paczki, nie wiem, nie wiem, jak to wzrosło do sklepu, jak sami nie, nie widzieliście, bo to było poza odcinkiem. No, tutaj kiedyś miałem te taki stos paczek i nas, i tutaj nasz y, pracownik, tak już. No także co, otwieramy. Aha, i z takich zmian y, kupiłem regał, choć nie wiem, czy on czasami nie był ten regał, a może i był. Y, tego już nie pamiętam. Na pewno kupiłem dwie lodówki. Tą, nie, tą i tą. O, bo tu jest taki boksik. Jajka. Dobra, i, idę z jajkami. Dobra, tutaj, no, y, dobra, tutaj jajka wyrzucone. Oj, teraz no, klienci przyjeżdżają i tutaj, o. Jak widzicie, dobra, ale no ten chyba nasz kasjer to zaraz wyjdzie. A jajka to by trzeba, to by trzeba było użyć do lodówki, także... Przepraszam was, przepraszam pan. Bardzo, bo tutaj za, za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć trzeba ustawić. Inflacja, proszę pana. Pan. O, widzi pan, jaka inflacja to idzie. Dobra, a teraz...
Tylko w Pasibusie.
Dobrze. Teraz sobie wyłożymy. Ten... Trzeba o, wyłożyć te bio jabłka. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć ty. Dobra, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Eee, to się wzbogaciłem. Dobra, e, przepraszam bardzo. I tutaj jeszcze place. O, tutaj. O. Jeszcze. O, jeszcze mam tego tutaj. Pan tutaj chwilę poczeka, dobra? Co tu mamy? Dobrze. Jakiś chicken? Ty, bo ja wniosłem tego chickena i nasz pracownik chyba dostał. Dobra, no dobra.
Największy salon
No, szybciej. Weźcie się rozwijajcie, dobra. Dobra, no i teraz trzeba będzie samemu. Co tu ci nie pasuje? Soda droga? Jaka soda? Dobra, włożyłem mięso. Dobra, wykładamy tutaj sobie nasze mięso. Yy, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. O osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest, dobrze. Yy, czy tutaj gdzieś możemy to resztki tego mięsiwa wyłożyć? Czy coś w tym stylu? Chyba nie, chyba nie za bardzo. Dobra, no także wrzucamy ten tutaj.
Mm, tutaj mamy jakąś sodę, dobra, no to ja to sobie wezmę. Słuchajcie, bo ta soda, nie, taka inna jeszcze. To chyba nie jest to samo, nie? Nie, to jest inny typ. Dobra, dlatego... Aha, bo my tu coś mamy, typ. Ja nie wiem, co to jest. Aha, bo my tutaj jeszcze te chickeny mamy. Dobra, bo teraz jeszcze mamy tę mąkę do włożenia, właśnie. Mo może mąkę wezmę tej wyłożę. Dobra, może mąkę jeszcze wyłożę. Nie, pracownik nasz poszedł. Dobra, yy, o, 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 są pracownicy chętni. Dobra, proszę pana kierownika, który by tutaj pan chciał? Dobra, tutaj, o, tego weźmiemy, minus sto pięćdziesiąt, a zresztą to... A, bo to on chce sto pięćdziesiąt od razu. Bo on tutaj y, trwa, bo Ej, no dobra, ale ja czegoś nie rozumiem. Jak bierzecie to coś, to weźcie to z góry. Yy, było jeszcze widzicie. Czy to, coś to jest przywaliło się? Dobra, bo te czokapiki by wypadały, czy trzeba wyłożyć coś takiego. Ile tam pan chce tych czokapików? siedem. siedem, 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 siedem. E, dobra. Czokapiki tutaj są. Proszę, pan bierze te czokapiki. I co tam jeszcze pan chciał ty? Pastę, nie? Ile tej pasty? Pięć. To połowę w, tej kartonu muszę opróżnić. Yy, pie, yy, jak to? Ile to było? Pięć? Pięć? Dobra, mamy. Masz pan. Dobra, tutaj co to jest? Dobra, to też sobie wezmę. Przepraszam, tutaj jest chyba za reklamę. Nie moja wina, moja wina. O, mogę to wykładać. Jedyna rzecz, którą mogę legalnie wykładać. dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Przecież ja będę bo d-, tak bogaty po tym tej, tej grze, że chyba coś sobie kupimy coś, nie? No na przykład dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć i wszystko. Close. O, bo jak widzicie, sklep się nam rozbudował bardzo mocno. Mm, może to, dobra, to, to będzie. Właśnie wbiliśmy ty wyższy level. Jest, dziękuję, wreszcie to. Co pan chce tu? Ile pan chce tej mąki? Dobra, mąkę. Jeden olej. Osiem past. Osiem past. Proszę pana, osiem past. Ja wszystko rozumiem. Ale tyle? Jeden.
Oleju, bo, bo pan chce tylko jeden. Czy, czy ile pan chciał? Chyba jeden. Dobra, jeden olej. Przepraszam jeszcze raz YouTube'a za reklamy. Dobra, mm, proszę. I co pan chce? Jeszcze? Co tutaj? Dobra, to też wezmę. Patrzcie, jak my harujemy ty, w tym sklepie, nie? Tu jest walka o przetrwanie ty w tym sklepie, nie? Naprawdę, muszę wam powiedzieć, że tutaj yy, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ostatnio grałem poza odcinkiem, to trafiłem idealnie. Mamy... Mm, ile zarobiliśmy? tysiąc sto trzydzieści dwa. No i pięknie wszystko jest. Dobra, a teraz... Co to się stanęło? A teraz co wam chciałem powiedzieć, to jest to, że co my tu jeszcze mamy te? Aha, to były te proszki. No tutaj proszki już więcej my nie mamy. Z tego, co ja widzę. Kurczaki, te susu może ktoś by ktoś wykupił, co? O! Pastę, pastę, pastę możemy kupić. Pasta, gdzie? Czekaj, bo my tu mamy osiem, dziesięć. To trochę pobierzemy. dziesięć mąki, nie wiem po co panu tyle mąki do samochodu, ale dobra. O, przepraszam tutaj was y, serdecznie. Dobra, wyciszyłem po prostu sobie dźwięki, ok? Olej, olej to ja sam mogę zamówić, proszę pana. Właśnie, bo ja muszę zrobić tak, że close czy coś w tym stylu, bo ja miałem cały czas, że open. Do północy tak lataliśmy, to ja się prawie wykończyliśmy. Dobra, otwieramy to. Gdzie tu coś jeszcze jest? Dobra, tutaj na pewno to wyłożymy, place. Tylko ile tutaj będzie? O osiem sześćdziesiąt. To osiem będzie dziewięćdziesiąt dziewięć, dobra? osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, dobrze jest. Tutaj jeszcze. Ile tu może być tej grze reklam? Co tu jest ten olej? Ty. Chyba jo, chyba ten olej. A coś do lodówki nie mamy, ty, bo lodówka jedna jest trochę taka. Patrzcie, jak nasz sklep wygląda. Razem go rozbudowaliśmy. R, A, Z, M.
Razem, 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 wszyscy razem. Zachęcam was do subskrybowania tego kanału, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby, żebyście nie przegapili następnego odcinka i żebyście pod tym filmikiem no, zostawili mm, jak najwięcej łapeczek w górę po prostu, bo, bo jak wiecie, teraz trwa daily, już na, na pewno odcinek jest na kanale z poprzednich tutaj też łowów w sklepie. Dobra, ja teraz chyba się, się skipnę na rano. Uwaga, godzina szósta. A tutaj temu pa panu, nie? A to jest open, ty! To ja mam open w sklepie? To ja nawet nie wiem, kiedy mam w sklepie open. Dobra, ale teraz to najmniej ważne. Ten pan pojechał? Nie, ten pan stoi. Proszę pana, pan nie stoi, bo i tak pan tej pasty tak szybko nie dostanie, jak panu się wydaje. To chyba może być od pasty, co nie? Choć nie wiem. Choć mi się... Nie pan chciał tej pasty? Sprawdzę. osiem. Bo nie, poczekajcie, no to wezmę tutaj take. A tu place jedno zrobię. Idę, idę do pana. Pan proszę. Co to jest? Jakieś jogurty. Dobra, y, mamy te jogurty i ja teraz to pójdę wystawić do naszych lodówek. Bo to chyba do lodówki, czy... Yy, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. No to siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. A to już fulla. To już na fulla? O, tu jeszcze. O, przyjechał ktoś. Ło matko, i to ile? Pa, z panem chyba jest coś nie halo. E, dobra, no teraz sobie wyłożymy ten proszek do prania. Dobra, y, open. I sobie teraz położymy. Dobra. Y, tutaj coś jest. Ja proszę pana, nie wiem, czy ja panu mogę. Sok jabłkowy. Dobra, właśnie, dobra, właśnie wykładamy soki. To musi iść do lodówki? Sok jabłkowy, naprawdę? No w sumie... Przecież on jest zamknięty, to się nie popsuje by mi. Mi się nie popsuł, ale dobra. pięć dziewięćdziesiąt, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć jesteśmy dogadani. Jeszcze jedna półka by się przydała, tylko było na jedną. Ale dobra, no to jak nikt tutaj nie, to ja tutaj. O, tu teraz, tu, teraz tutaj mamy miejsce. Miejsce tej, proszę.
No ja generalnie no zaraz będę kończył, bo ja też nie chcę, żeby ten odcinek był jakoś bardzo długi z, te, z tego grania, jak było ostatnio, z, te, z tego marketu. O, ale dużo pudło, to to musi być na przykład papier toaletowy. Patrz, zgadłem! Dobra, jak tutaj, dobra, jak tutaj widzicie, cie, co? Mamy papier toaletowy. Tylko że na papier toaletowy są potrzebne cztery półki. Ach. Wow, jeden papier? sześć dziewięćdziesiąt dziewięć? Naprawdę? No patrzcie, idealnie trafiłem. Place. I co? I to tyle by było miejsca, ty. Ty, bo nasz sklep już jest... Chyba trzeba będzie kupić jeszcze je, je, chyba jeszcze jeden regał. Tylko, tylko gdzie ja go postawię? Oto jest pytanie. Co pan tutaj kupuje? Papier toaletowy? Myślę, że pan bierze papier toaletowy już. Bo jest akurat na przecenie, proszę pana, papier toaletowy. Ale nikt, ale nikt nie, ale nikt nie chce kupić Pi- papieru toaletowego. No nie. O, jest coś, proszę, że tylko to nie było do lodówki. Kawa. A z tego co wiem, kawa nie musi iść do lodówki. Czyli mamy akurat place na kawę. Kawę już nawet nie wiem, czy nie mieliśmy. Nie, kawę na pewno nie mieliśmy na poprzednim odcinku. Bo tak z bidy bym sobie pomyślał, hmm, może bym miał. Może te so soki jabłkowe bym wystawił, chociaż nie. Jest miejsce trochę. Ale dobra, no to się zrobi w tej, jak to się mówi, w nocy. Dobra, jak widzicie, mamy dzień siódmy. O, gift box jest. Gift box. Jakieś ciasto. Coś tam było napisane cake, to wziąłem, nawet nie wiem, bo nie doczytałem do końca, bo ja mam takie, takie rzeczy, to wiecie, no. Że, ma, że Macio się nie wysilą. O, to ja to nawet kiedyś miałem, bo mówię, że masz te, cenówkę trzeba będzie ustawić, a tu nie trzeba było. Teraz się zapytajcie, czemu ja, czemu ja mam dwa kartony. Otóż nie wiem. Dobra, ja się z wami żegnam, jak widzicie, gdzie ziemniak jest zamknięty, a teraz no wam ty tylko chciałem pokazać, jak się myje ziemniaka. Ale nawet nie wiem, co to jest. No i patrzcie, i tutaj mamy, nie, i idziemy i co rzucimy sobie na to. O, bo jak widzicie, jednej butli z gazem, yy, z gazem, gaśnicy jakby nie ma. Patrzcie, bo ziemniaka się myje tak. Tak się myje ziemniaka, ty. Tak się myje, o. My właśnie w taki sposób myjemy ziemniaka. Pamiętajcie, żeby wy tak nie robić w prawdziwym życiu, bo to jest nieładne, chamskie, niemiłe. Powtarzam się. I po prostu bardzo nieładnie tak robić. O. Dobrze, jak tutaj widzicie, no...
Y, to, ej, oleje wszystkie są? Kurde, oleje jak na złość są wszystkie, jak widzicie. Ech. A zresztą, słuchajcie, czy chyba ja będę musiał kupić osobny taki regał na papiery toaletowe i coś w tym stylu, nie? No jak przyjdą papiery toaletowe, nie? To po prostu... To, to, to po prostu ta, nie? O, dobra. Odbierzemy tylko jeszcze tego gift, gift boxa. Znowu coś. Dobrze, i teraz tak, no żegnam się z wami, ziemniak jest zamknięty, dlatego widzimy się na, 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 na następnym filmiku na tym kanale. Pamiętajcie, subskrypcja z dzwonkiem mile widziana. No łapeczka też w górę, bo, bo, bo w ten sposób doceniacie pracę autora, czyli no w tym przypadku akurat pracę moją. No na razie ho, ho, żegnam was do następnego odcinka. Pozdro!